Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Alessandro, a to kolejny krótki materiał dotyczący serii Pentagon Challenge gry F M dwa tysiące siedemnaście, która już wkrótce pojawi się na moim kanale. Ostatnio pytałem Was o to, czy podoba Wam się pomysł dotyczący urozmaicenia serii polegający na przyznawaniu sobie punktów za poszczególne osiągnięcia i na tej podstawie zmienianie klubów. Poda-, em, spotkało się to z Waszą bardzo dużą aprobatą, co niezmiernie mnie cieszy, że tak aktywnie wzięliście udział w tamtej dyskusji. E, teraz mam do Was jeszcze ważniejsze pytanie dotyczące serii Pentagon Challenge, pytanie dot-, dotyczące scenariusza gry. Otóż, czy mam zagrać europejski Pentagon Challenge i moim zadaniem byłoby wówczas wygranie Ligi, e, Mistrzów klubami z pięciu najsilniejszych lig Europy, czyli klubem z Włoch, klubem z Hiszpanii, klubem z Anglii, klubem z Niemiec i klubem z Francji. E, czy po prostu, e, musiałbym wygrać Ligę Mistrzów na pięciu kontynentach? To jest oczywiście opcja numer dwa, to scenariusz numer dwa. W obydwu przypadkach rozpocząłbym grę jako bezrobotny, tak więc tutaj początek by się nie zmienił, no ale już dalej scenariusz, e, tutaj oczywiście scenariusz, e, polegałby na wygraniu Ligi Mistrzów albo w Europie, w pięciu ligach, w pięciu klubach, albo po prostu na pięciu kontynentach. Tak więc, moi drodzy, pod tym materiałem umieszczę, e, ankietę, w, za pomocą której będziecie mogli głosować na scenariusz, który, e, waszym zdaniem będzie lepszy, będzie tutaj lepiej wpływał na tą serię, e, i dzięki któremu seria będzie bardziej ciekawa. Tak więc, e, zachęcam bardzo serdecznie do głosowania. Czy jeszcze raz, e, czy wybieracie europejski, czy światowy Pentagon Challenge. Oczywiście, e, głosowanie zakończymy sobie prawdopodobnie w środę rano. E, wówczas ogłoszę wyniki. E, no i rozpoczniemy sobie właśnie od ogłoszenia wyników pierwszy materiał z nowej serii, oczywiście serii z Pentagon Challenge. Czy będzie to w wydaniu europejskim, czy w wydaniu światowym, o tym zadecydujecie wy. Tak więc jeszcze raz bardzo zachęcam do głosowania. Na dziś to wszystko, co przygotowałem i widzimy się w kolejnych materiałach z F M A dwa tysiące siedemnaście. Trzymajcie się, na razie, cześć.